Witajcie, z tej strony potężny włodarz Kretu i witam was w kolejnym CubeHard Newsie czternastej edycji. Chcę tylko poinformować, że Dawid wraca Maybachem, który dostał od bezdomnych graczy, więc zobaczycie go już w następnym CubeHard Newsie. Topowe gildie na teraz to pięćdziesiąt siedem, A W oraz Nemo, a topowi gracze to Matklepa, Małpa w dresie oraz Oskar Joski. Yy, Teraz przejdźmy do harmonogramu. Dzisiaj o godzinie osiemnastej, dwudziestej odpalałem Mrocznego Szkieleta w Endzie, także zapraszam Was serdecznie do nakurwania. Jutro o osiemnastej odpalamy End, a jutro o dziewiętnastej, dwudziestej i dwudziestej pierwszej będzie event Oliwka Brazil. Yy, znaczy się event Gigant. W środę od trzynastej zrzuty będą pojawiać się co dwie godziny. I chciałbym tylko tak poinformować, bo ogólnie coś Wam nie idzie z tymi zapisami na Build Battle, yy, bo tylko dziewięć osób jest na liście. Tak więc zachęcam bardzo gorąco, niczym rozgrzana aktorka ko... Kurwa, chuje! Chciałem tylko poinformować, że ogólnie coś Wam nie idzie z tymi zapisami do Build Battle, bo tylko dziewięć osób jest na liście. Tak więc zachęcam bardzo gorąco, niczym rozgrzana aktorka porno do zapisów. A teraz przejdźmy do pogody. Na pustynnych sektorach West trzy, North cztery oraz South cztery dalej są afrykańskie warunki, więc słońce na k***a niemiłosiernie. Teraz tak, South dwa, East jeden oraz East trzy są przeludnione niczym slumsy w Rio de Janeiro. To wywołuje bardzo liczne krucjaty na niewierne gildie. Na północy mapy możemy zobaczyć deszcze potu spoceńców, którzy nie mogą się pogodzić z brakiem umiejętności gry. Nieładnie, nieładnie. Na poprzednim CubeHard Newsie ogłosiliśmy konkurs, który wygrał Tupla Dupla. Prosimy tego gracza o zgłoszenie się do nas na Centrum Pomocy na naszym TeamSpeaku. Ten sam konkurs ogłaszamy również w tym odcinku i będą występowały te same zasady, czyli musicie dać łapkę w górę oraz komentarz z treścią hashtag CubeHard i swój nick. Teraz przejdźmy do klipów, bo mieliśmy dać jakieś klipy w tym odcinku, ale no niestety były tak k***owe, no że nie ma nawet co oceniać. Dlatego prosiłbym Was, żebyście wysyłali coś bardziej oryginalnego. Ja jestem Kretu, a to był CubeHard News.